Ślad procesów myślowych możemy odczytać z powierzchni głowy.
Za pomocą takiego interfejsu można obsługiwać komputer, można napisać tekst, można obsługiwać na przykład wózek inwalidzki.
Czy można podłączyć mózg do komputera? Można! Dowiedli tego naukowcy z Międzyuczelnianego Interdyscyplinarnego Zespołu Naukowego. Dzięki dofinansowaniu ze środków europejskich udało im się stworzyć prototyp urządzenia, które cieszy się uznaniem na międzynarodowych targach i kongresach. Niewielkie, mieści się do walizki, pozwala sterować komputerem za pomocą myśli.
EEG to jest elektryczny ślad myśli. To jest ślad procesów myślowych, które dzięki prądom płynącym w neuronach wewnątrz głowy możemy odczytać z powierzchni głowy. I można próbować z tego śladu myśli odczytywanego na zewnątrz odczytywać na przykład proste intencje, to, że mocno się na czymś skoncentrowałem. W tych sygnałach nie widać dokładnie, o czym myślimy. Musimy się posiłkować dość zaawansowaną matematyką, ale też czasami podpowiedź jest z tego, na której elektrodzie te sygnały są najmocniejsze. Jeżeli na przykład chcemy odczytać intencję ruchu, jeżeli przygotowujemy jakiś skomplikowany ruch tym wspaniałym urządzeniem, jakie jest nasza ręka, to będzie kora ruchowa dla prawej ręki, dla lewej ręki mniej więcej w tych okolicach.
Za pomocą takiego interfejsu można obsługiwać komputer, można napisać tekst, można obsługiwać na przykład wózek inwalidzki. Taki interfejs służy do komunikacji ze światem zewnętrznym dla osób, które nie są w stanie tego zrobić w normalny sposób. Mówi się o zastosowaniu, o możliwości zastosowań takich interfejsów w wojsku, a także w przemyśle gier komputerowych.
Pierwszy publiczny pokaz interfejsów mózg-komputer w Polsce w 2008 roku przygotowaliśmy własnymi siłami. No jest prosta prawda, wiadomo, fizyk potrafi wszystko. Przygotowaliśmy urządzenia, sprzęt, oprogramowanie. No i pokaz był oczywiście ogłoszony i do ostatniej nocy nie chciało to działać tak, jak powinno, tak jak wiedzieliśmy z literatury. Ja wtedy jako osoba, która miała te elektrody do głowy przyklejone, miałem się koncentrować na migających literkach. No i koncentrowałem się, a komputer wcale tego nie zauważał. No i koledzy nieodpowiedzialnie próbowali twierdzić, że pewnie coś z moją głową jest nie tak. Ja się uparłem, że udowodnię im, że to nie jest prawda i zacząłem w końcu liczyć, czy nie pomylili się w oprogramowaniu, czy rzeczywiście po 15 razy każda literka miga. No i okazało się, że się nie pomylili, ale okazało się również jako efekt uboczny, że wtedy to zaczęło działać. Bo jak się okazuje, w ten sposób właśnie koncentrujemy swoją uwagę. Jeżeli liczę, ile razy coś wystąpi, to koncentruję swoją uwagę na tym.
Dużo lepiej przetwarzamy bodźce, które są jasne, niż te, które są ciemne. Łatwiej skupić się nam na przykład na większych bodźcach, które nie mają sąsiadów, niż na wielu malutkich bodźcach. Jeżeli zadaniem jest skupienie uwagi, to mając mały punkt na środku, łatwiej to zrobić, niż jeżeli mamy na przykład puste pole. Jeżeli zliczamy wystąpienie pewnego bodźca, to silniej się na czymś skupiamy, niż jak tylko na to patrzymy.
To jest trywiał, dla psychologa jest to absolutnie ewidentne, no a my to uzyskaliśmy w potwornych stresach tą wiedzę.
Dr Piotr Durka prowadził nam wykład w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej z analizy sygnału EEG. Tam opowiadał nam o pracach, które toczyły się na Wydziale Fizyki i zaprosił nas do współpracy.
Funkcje detekcji i cały ten mechanizm matematyczny działał tutaj perfekcyjnie, ale można by go wspomóc właśnie stosując pewne triki psychologiczne. Kilka naszych sugestii zostało podchwyconych, no i zaczęła się współpraca właśnie fizyków z psychologami.
No i to jest właśnie przykład na to, że interdyscyplinarność to nie jest takie modne słowo, że wypada teraz mieć w zespole takich i takich. No my po prostu bez psychologów z pewnymi rzeczami byśmy sobie nie poradzili.
Później zdecydowałyśmy, że warto byłoby spróbować zawalczyć o dofinansowanie naszej współpracy. Wspólnie z doktorem Durką napisałyśmy grant, który otrzymał finansowanie.
Uznano, że projekt jest, że tak powiem, przyszłościowy. Akurat te interfejsy komputer, mózg są w tym momencie bardzo na topie, jeżeli chodzi o badania, o marketing nawet. I uznano, że ta optymalizacja taka i wejście tak naprawdę trochę psychologów w tą dziedzinę będzie korzystne ze względu na rozwój tej metody. Program Ventures jest programem Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej realizowany w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, skierowanym do doktorantów, absolwentów oraz studentów.